Powiedzcie, co się dzieje z kotem olbrzymem. Witajcie. O, tu jest kot olbrzym. Olbrzymka napadła nasz teren. To jest taka olbrzymka, która zaczęła napadać teren. Olbrzymka to jest taka, o,
Co ty drzesz się?
że o, i ta olbrzymka zaczęła po prostu.
Mam.
I tu jest olbrzymka. Z tej strony gazetkowo kropka p l. Olbrzymka koci, Kicia.
Muszę
Żulia jest olbrzymką, ma dużą olbrzymką.
ten sobie znaleźć cienkie jakieś te yy, koce, takie cieniutkie, tanie jakieś, nie tańsze, porobić sobie poduszki z tych koców.
Witajcie. I tu witajmy. A ta olbrzymka to jest kotek Żulia.
Ja se zrobię.
Olbrzymka idzie dopiero ten.
Tak. Kocia olbrzymka.
Tak, i kocia olbrzymka, ona zawsze atakuje ludzi.
Tak, twój tak kot atakuje normalnie, że ho, ho, wszyscy jej się tak boją, że...
Tak, ta olbrzymka jest taka wielka i ona zawsze,
Kocurnica wielka?
zawsze olbrzymka powinna stać nieruchomo. Co pani sobie pikarą? Olbrzymka napadła nasz teren.
Tak, o, o, jaka olbrzymka.
Kotek, nasz kotek, tu kotek napadł nasz teren. Sam sprawdź. Ale przecież nic nie ma, proszę pana.
Kawy sobie załatwię coś zrobić, źle takie.
Jest, jest na pewno coś w tam sklepie.
Gdzie?
Ta olbrzymka za chwilę nam zniszczy cały sklep. Cały sklep nam zniszczy ta olbrzymka.
Jakoś mi się spać zachciało, wiesz co? Miałam szyć i poszłam na ten spacer, mi się już nie chciało szyć.
Uuu, Kicia. Ty to jesteś olbrzymka. Kicia olbrzymka.
Już mi się nie chce szyć.
Tak, olbrzymka Kicia. Tak, olbrzymkę. Widziałem tą olbrzymkę z daleka. Ale co chodzi z tą olbrzymką? Tak. Tak, widzieliśmy tą olbrzymkę z całego oka. Ona cię zaatakuje. Bo ona jest olbrzymką. Tak! Ona zamierza zjeść nas albo zniszczyć nasz sklep.
Jak pan ci nie kupi jedzenia, to schudniesz, będziesz chuda jak patyk.
Zniszczy nasz sklep. Zobaczcie tą olbrzymkę.
Zobaczysz, mówię ci.
Olbrzymka jest ten.
Ta olbrzymka schudnie.
Kicią. Olbrzymka jest taka olbrzymka.
O, i, i skrzeczy ten twój kot.
Ona sięga wysokość.
Już troszeczkę jej zostało jedzenia. Tak, kici, kici. Masz.